Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z naszego remontu. Niestety sytuacja epidemiologiczna jest tak trudna, że nikt tutaj u mnie na gospodarstwie na warsztacie nie mógł się pojawić z kamerą, żeby nagrywać moje prace. Dlatego postanowiłem zrobić, spróbować zrobić to samodzielnie. No zobaczymy, jak mi to pójdzie. A w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak rozbudować hydraulikę takiego Ursusa. Także już teraz zapraszam serdecznie do oglądania całego odcinka. Teraz opowiem Wam, co my w tym naszym Ursusie będziemy robili. Ursus oczywiście standardowo ma dwa wyjścia hydrauliczne sterowane tutaj na podnośniku. Natomiast no, chcemy, żeby tych wyjść było troszeczkę więcej, dlatego kupiłem rozdzielacz. I teraz słów kilka o rozdzielaczach, na co musicie zwrócić uwagę, kupując rozdzielacz. Przede wszystkim rozdzielacze mają różną, <clears throat> różny przepływ, także w zależności od tego, jaki wydatek ma hydraulika w waszym ciągniku, taki też musi być rozdzielacz, żeby to, no oczywiście na górkę, żeby to nie dławiło po prostu całego układu. No więc ja kupiłem tutaj rozdzielacz osiemdziesiąt. No i <clears throat> oczywiście do tego cały zestaw tutaj tych przyłączy, ponieważ tutaj w obudowach wszędzie są gwinty calowe. No i musimy przejść na dwadzieścia dwa razy półtora. No i teraz jeszcze co ważne, jak zamawiacie sobie taki rozdzielacz. Warto zaraz właśnie zaopatrzyć się w wszystkie króćce przyłączeniowe. To Wam zdecydowanie ułatwi montaż. To raz. A dwa. Dwa to trzy. Jeśli chcecie wpiąć to w układ, tak żeby działał podnośnik i wszystko, to musicie się zaopatrzyć w taką tuleję, to jest tak zwana tuleja ciśnieniowa. Zaraz pokażę, gdzie ją się wkręca i jak podłączyć to wszystko. Przejdziemy zaraz do oznaczeń na rozdzielaczu. No więc teraz ja jeszcze tutaj sobie wziąłem, obróciłem, obróciłem sterowanie. Rozdzielacz wtedy będzie łatwiej przykręcić do, do kabiny, a tak te wyjścia wszystkie pójdą pod spodem. Miałem to wcześniej w, wstępnie zmontowane, ale niestety no, zmieniła się koncepcja. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało, ale tak mi się wydaje, że będzie łatwiej przykręcić do kabiny i, i będzie Będzie wszystko ok. Natomiast teraz tak. Dobra, może przejdę do oznaczeń właśnie na tym rozdzielaczu. Rozdzielacz, jak widzicie, ma kilka króćcy przyłączeniowych. No i teraz tak. Pod złącze z literką T, z angielskiego tank, tym pójdziemy do wolnego spływu. P, czyli pompa, zasilanie. Tutaj będziemy zasilać nasz, na, zasilać nasz rozdzielacz. A tutaj będziemy robili pod literką N, wkręcali właśnie tuleję ciśnieniową i z tego wyjdziemy zasilaniem dalej do pokrywy podnośnika na zasilanie tego rozdzielacza, który jest standardowo zamontowany w ciągniku. Teraz zrobimy krótką przerwę i widzimy się za chwileczkę, jak to będę wszystko montował. <clears throat> Nim przejdę do montażu, jeszcze opowiem Wam, co tutaj na tym naszym Ursusie, co w tym naszym Ursusie będziemy instalować. Mam już tutaj wstępnie gniazda połączone. No i teraz tak, przede wszystkim tu. Stąd wychodzimy, wychodzimy zasilaniem na siłowniki wspomagające. Ja tutaj zastosowałem jeszcze dodatkowy trójnik, który pozwoli mi podłączyć dodatkowe gniazdo hydrauliczne, które będzie sterowane tutaj dźwignią podnośnika. I takie gniazdo będzie można wykorzystywać w momencie współpracy naszego Ursusa z agregatem uprawowo-siewnym, gdzie siewnik jest na hydropaku, jest zarzucany. Jak podepniemy wówczas siłownik hydropaku pod to gniazdo, to w momencie jak będziemy podnosili cały zestaw, w pierwszej kolejności będzie zarzucany siewnik, a następnie przy opuszczaniu będzie siewnik opuszczany, a dopiero później cały agregat. Więc to takie jedno dodatkowe złącze. No i teraz tak, tutaj mamy standardowe dwa złącza, które są wyprowadzone z rozdzielacza w podnośniku. No i dwa dodatkowe gniazda z tego rozdzielacza, który tam kupiłem. Ja zdecydowałem się na jednosekcyjny model, ale oczywiście w handlu są dostępne różne różniaste, wielosekcyjne, dwusekcyjne, z wolnym spływem, z blokadą, no różne, także wybór jest naprawdę szeroki. No i teraz tutaj dodatkowo tutaj dorobiłem gniazdo wolnego spływu i tutaj będziemy się łączyć tym rozdzielaczem też, żeby odprowadzić olej z rozdzielacza. Tutaj oczywiście wyjście do spływu z nadmiaru od siłowników wspomagających. Także to będziemy za chwileczkę, będę pokazywał, jak to wszystko połączyć, pomontować. Także za chwileczkę zabieram się do pracy.
Jak widzieliście, układ hydrauliczny jest już połączony, wszystko poskręcane. Oczywiście drugą rzędną sprawą jest kwestia poprowadzenia węży, czym będę się zajmował później, jak przyjdzie kabina, żeby to wszystko ładnie ułożyć, żeby się nie obcierało. Natomiast wszystko, tak jak powiedziałem, jest połączone i przygotowane do tego, żeby sprawdzić, czy to funkcjonuje poprawnie. Ale zanim do tego przystąpię, będę musiał się zająć odbudową układu chłodzenia naszego ciągnika, gdyż ostatnio jak zapaliliśmy ciągnik, było to połączone tylko prowizorycznie, tak żeby ciągnik odpalił i się nie zagotował. Natomiast teraz przyszedł nowy wentylator, założę nowy wentylator, dopasuję osłonę chłodnicy, tak żeby to wszystko funkcjonowało i nie haczyło. No i po czym zrobimy próbę i sprawdzimy, czy hydraulika w naszym ciągniku funkcjonuje poprawnie. Witajcie w kolejnym dniu zmagań z pracami nad naszym Ursusem de luxe. I jak możecie zobaczyć, ciągnik już stoi na kołach. Mam zmontowany układ chłodzenia, pojawiła się nowa chłodnica i za chwileczkę będziemy mogli zapalić ciągnik i sprawdzić, czy poprawnie funkcjonuje układ hydrauliczny, który zbudowałem.
Teraz nie wiem, czy mnie będzie słychać, ale mamy tutaj wmontowany <coughs> manometr. Teraz. I zaraz sprawdzimy.
Jak widzieliście, układ hydrauliczny, który zbudowałem w naszym ciągniku, działa prawidłowo, rozdzielacz funkcjonuje, podnośnik również funkcjonuje, na gniazdach jest ciśnienie, także wszystko powinno być ok. Tak jak wspominałem, drugorzędną sprawą jest teraz poprowadzenie węży, gdyż tym będę się zajmował dopiero w momencie, jak zamontujemy kabinę. Inną sprawą jest też to, że do montażu kabiny będę musiał i tak zdemontować cały podnośnik i tą instalację, którą zbudowałem, więc dopiero jak przyjdzie kabina, to będziemy, będę myślał o tym, jak to poprowadzić tak, żeby węże się nie ocierały. Ja się z Wami żegnam. To jest chyba jeden z ostatnich odcinków tutaj w moim garażu, gdyż za chwileczkę ciągnik będzie trafiał do malowania. Tam się nim zajmą eksperci, tak żeby to wszystko wyglądało tak, jak należy.
Nie zapomnijcie o lajkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu naszych produkcji, a ja jeszcze za chwileczkę będę spróbował się przejechać tym ciągnikiem, także zapraszam jeszcze, żebyście pozostali chwileczkę ze mną i zobaczymy, czy układ przeniesienia napędu prawidłowo funkcjonuje.
No. Wszystko działa jak należy. Pełen sukces. Jak mogliście zobaczyć, układ przeniesienia napędu też działa.
Także nasz ciągnik jest mobilny, wszystko funkcjonuje tak jak należy. Żegnam się z Wami, widzimy się w kolejnych produkcjach z kolejnych etapów remontu naszego Ursusa.